Tu i teraz.
Dziś Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. W naszym studiu Grażyna Bińkowska, Fundacja Bona Fide w Dobrej Wierze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Patryk Łukowicz-Rekus, Mamut Music, który wspiera wolontaryjne wydarzenia fundacji. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do wydarzenia związanego z Międzynarodowym Dniem Wolontariusza, to ja na samym wolontariacie chciałbym się skupić. Co daje wolontariat wolontariuszowi? Bo to, co daje temu, który otrzymuje taką pomoc, to wiemy, ale co taki wolontariat daje wolontariuszowi?
Wolontariat daje bardzo dużo każdemu, nie tylko wolontariuszowi, ale myślę, że wszystkim. I osobie, która działa w wolontariacie, i tym, którzy z tego wolontariatu korzystają, czerpią jakieś korzyści, daje obopólną satysfakcję, obopólną korzyść. Każdy wolontariusz może się wykazywać, każdy wolontariusz może zdobywać doświadczenie, każdy wolontariusz może rozwijać własną osobowość, własne doświadczenie, własne umiejętności, własny talent. Może również zwiększać swoją satysfakcję, daje możliwość poznania nowych ludzi. Także wolontariat ma ogromnie dużo aspektów, ogromnie dużo korzyści daje wszystkim.
Jest dużo chętnych, by pomagać, czy tych wolontariuszy brakuje? Czy ta pomoc się pojawia podczas takich ogólnonarodowych zrywów, kiedy tych rąk do pracy jest aż za dużo, tej pomocy czasami bywa za dużo, ale w taki zwykły, szary, codzienny dzień?
Myślę, że dzisiaj obserwujemy tak na co dzień, że dużo możemy zaobserwować takich działań, które są działaniami akcyjnymi, ale też mnóstwo osób działa w wolontariacie systematycznym. Nasza fundacja jest fundacją, która wspiera taki wolontariat systematyczny, a więc takie działania, które mają kontynuację, które mają ciąg, które nie są takimi właśnie działaniami tylko akcyjnymi. I z tego, co my obserwujemy, to coraz więcej jest młodych ludzi, którzy chętnie włączają się w działania wolontaryjne, ponieważ to daje im możliwość własnego właśnie rozwoju. I dużo osób dostrzega to, że poprzez wolontariat Sami również wzrastają, tak? Wzrastają, budują swój własny charakter nawet. Więc wolontariat jest taką siłą jakby napędową do działania, nie tylko dla innych, ale też i dla siebie. I to daje się zauważyć w dzisiejszym społeczeństwie. Owszem, coraz, no wiadomo, dzisiejszy świat to jest świat, gdzie my pędzimy, tak? Pędzimy za pieniądzem, no bo takie są warunki, jakie są.
No właśnie, no jak znaleźć czas na ten wolontariat? Budzimy się wcześnie rano, pędzimy gdzieś, gonimy autobus, żeby nam nie uciekł, później w pracy, później jakieś obowiązki domowe, już człowiek jest zmęczony, chce pójść spać. Jak znaleźć czas na to, żeby pomagać innym, żeby wynegocjować z samym sobą ten czas i podarować go drugiemu człowiekowi?
Myślę, że to już jest kwestia, tak jak pan wspomniał, tej negocjacji czasu z samym sobą. Prawda jest taka, że jeżeli człowiek jest zdeterminowany do czegoś, to jest w stanie to zawsze osiągnąć i znaleźć na to czas. Mogę powiedzieć na swoim przykładzie, gdzie pracuję od 8 do 16. Poza tym zajmuję się również muzyką, bo jestem pianistą i bardzo często staram się angażować w różnego rodzaju działania charytatywne. I nawet dla człowieka bardzo zabieganego, który ma bardzo dużo obowiązków dla siebie, jeżeli jest taka potrzeba, a ta potrzeba jest w każdym człowieku, takiej pomocy, ale też poprzez tą pomoc odnajdywania samego siebie, to jesteśmy zawsze w stanie trochę tego czasu zorganizować. Ja nie mówię, że wolontariusze to są osoby, które pracują na 3 etatach jako ci wolontariusze, chociaż na pewno tacy też się znajdą. Ale chociaż trochę czasu poświęcić, to nie jest wcale tak dużo, a to daje tak wiele i wolontariuszowi, i tym osobom po drugiej stronie, że to jest jak najbardziej warte. Więc myślę, że jeżeli ktoś jest zdeterminowany, a tej determinacji naprawdę nie brakuje nam w naszych czasach do pomocy, co jest w ogóle piękną rzeczą, to jesteśmy w stanie ten czas odpowiednio zagospodarować.
Tym bardziej, że teraz jest też tak, że dużo osób, no mamy dużo ludzi wokół siebie. Często czujemy się samotni w tłumie, a wolontariat to daje nam takie budowanie też relacji społecznych, budowanie komunikacji, budowanie relacji interpersonalnych, poczucie tego, że jest się potrzebnym, jest się w grupie. I człowiek też w pewnym stopniu jakby zapewnia też dla samego siebie, tak?
Spełnia tą potrzebę, że nie jest sam, tak? Nie jest sam, jest komuś potrzebny i jest w grupie i może budować też relacje społeczne z innymi.
Międzynarodowy Dzień Wolontariusza to też okazja do tego, żeby podziękować za tę pomoc, za to wsparcie. Różne wydarzenia są organizowane, które właśnie takich wolontariuszy, no podczas takich wydarzeń się wolontariuszy nagradza, dziękuję im i między innymi takie wydarzenie 9 grudnia w parafii pod wezwaniem Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Otwocku w Dolnym Kościele w Auli się odbędzie.
Tak. Nasza fundacja w 9 grudnia organizuje galę wolontariatu Przyjazna Dłoń, podczas której pragniemy nagrodzić szkolne koła wolontariatu, koordynatorów, opiekunów z 4 powiatów, w których prowadzimy działania wspierające wolontariat. I właśnie te młode osoby, które tak dzielnie, tak pięknie działają, chcemy nagrodzić, docenić ich pracę, ich wysiłek, ich trud, przyznając im statuetki. Są to szkolne koła wolontariatu z 4 powiatów, z Otwocka, z Legionowa, z powiatu wołomińskiego, z Zielonki i z Warszawy.
To pan jako muzyk no na pewno ma jakąś cegiełkę w organizacji tego wydarzenia.
Oczywiście tak. Jeżeli chodzi o mnie i o panią Grażynę i współpracę z Fundacją Bona Fide w Dobrej Wierze, no to już nie pierwszy raz tutaj współpracujemy. Ja, tak jak wspomniałem, jako pianista staram się angażować, jak tylko mam okazję, w różne działalności charytatywne, dając od siebie to, co mogę dać najwięcej, czyli po prostu muzykę. I nie inaczej będzie podczas tego wydarzenia, gdzie zagram krótki recital z kilkoma moimi autorskimi utworami fortepianowymi.
No, a też Szkoła Podstawowa numer 96 imienia Świętej Rodziny będzie miała swój udział podczas tego wydarzenia, który na pewno się już młodzi artyści dzielnie przygotowują.
Tak. Oczywiście. Tak.
Zatem 10 rano, parafia pod wezwaniem Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Otwocku, 9 dzień grudnia. No i Międzynarodowy Dzień Wolontariusza jest okazją, żeby podziękować, więc ja mówię dziękuję.
Tak. Tak. Będziemy dziękować bardzo gorąco szkołom podstawowym w Otwocku. Będziemy dziękować dwóm szkołom z Zielonki. To jest szkoła średnia, szkoła ponadpodstawowa, zespół szkół Prezydenta Ignacego Mościckiego w Zielonce. To jest szkoła podstawowa numer 1 imieniem Bolesława Prusa w Zielonce. To jest bardzo dzielnie działająca szkoła w Legionowie, zespół szkół ponadpodstawowych w Legionowie, szkoła fenomenalnie działająca w Legionowie. Jesteśmy po prostu pod ogromnym wrażeniem ich działań.
I zostaną te działania docenione.
Tak, tak.
Bardzo dziękuję. Grażyna Bińkowska, Fundacja Bona Fide w Dobrej Wierze i Patryk Łukowicz-Rekus, Mamut Music, który wspiera wolontaryjnie wydarzenia fundacji. Bardzo dziękuję Państwu za obecność.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.